Tradycyjny przepis na śledzia po kaszubsku często modyfikuję i robię własną wersję tego dania. Tym razem zapraszam na pysznego śledzia, w którym słodki smak suszonych owoców przełamują aromatyczne, suszone grzyby. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na mojej stronie TalerzPokus kropka T V. Suszone grzyby zalewam zimną wodą i pozostawiam na noc, aby namokły. Następnego dnia śledzia moczę w mleku, a grzyby gotuję do miękkości. Cebulę kroję w półtalarki i smażę na rozgrzanym tłuszczu, aż się zeszkli. Suszone śliwki kroję na mniejsze kawałki. Dodaję je do cebuli. Na patelnię dokładam także rodzynki. Mieszam składniki i duszę pod przykrywką przez kilkanaście minut na małym ogniu. Ugotowane grzyby odcedzam na sitku i odstawiam, żeby ostygły. Nie wylewam wody, w której się gotowały, ponieważ będzie mi później potrzebna. Ostudzone grzyby kroję na mniejsze kawałki i dodaję je na patelnię. Całość duszę jeszcze przez kilka minut. Następnie dodaję przecier pomidorowy, sól i pieprz. Dolewam około pół szklanki wody z gotowania grzybów. Dodaję też liście laurowe, ziele angielskie i ziarenka pieprzu. Duszę jeszcze około piętnaście dwadzieścia minut. Śledzie osuszam na papierowym ręczniku i kroję na mniejsze kawałki. Dodaję do nich ocet winny i odstawiam.
Sos doprawiam solą i majerankiem. Jeśli jest zbyt gęsty, można jeszcze dolać wody z gotowania grzybów. Odstawiam go do całkowitego wystygnięcia. Kiedy sos ostygnie, to wykładam trochę na dno naczynia, na to warstwę śledzia, znowu sos i śledź. Na wierzchu powinna być warstwa sosu. Śledzie są najlepsze następnego dnia. Koniecznie wypróbujcie ten przepis. A po inne zapraszam na moją stronę TalerzPokus kropka t v.